Dzień dobry. Dzisiaj powinien do mnie przyjść Victorinox Rambler. Chyba najlepszy, jak to się mówi, keychain, czyli najlepszy scyzoryk jako brelok do kluczy. Bardzo uniwersalny. Mam Rayleigh, mam Klasika, ale wydaje mi się, że Rambler jest świetnym scyzorykiem. Proszę, przychodzi w takim kartoniku malutkim. Aż jestem zdziwiony, myślałem, że będzie we wsówce, tak jak klasiki na przykład przychodzą. No i się będziemy dostawać. Oczywiście malutka wkładka, informacja. No i sam scyzoryk. Zobaczcie. Pilnik ze śrubokrętem płaskim. Nożyczki. Uniwersalny Phillips namagnesowany z otwieraczem do butelek i ściągaczem do kabli, do izolacji. No i samo ostrze. Najważniejsze jest to, zobaczcie, zobaczcie, że nie tak jak w przypadku Rayleigh czy Klasika S D, ostrze nie wychodzi tutaj koło kółeczka. Nie, nie szoruje się o pilnik. To jest dużo lepiej rozwiązane w tym modelu. Zobaczcie. Taki świetny bryloczek. Bardzo uniwersalny multitool. Jest oryginalny. Zobaczymy, czy jest namagnesowana końcówka. Tak, zobaczcie. Jest ok. No to tyle dzisiaj tylko. Trzymajcie się. Hej.